Paweł, to jest jeden z najwspanialszych weekendów w polskim sporcie od długiego czasu. Z kilku względów. Bo w większości będą wszyscy się zastanawiać nad odmianą Świątek czy Iga i tak dalej, kupa śmiechu i, to, i tam i radość ogromna, nieprawdopodobna, ale i ten weekend pokazał prze, takie przełamanie bariery następnej. Dziewczyna wyszła i pokazała, że w takim elitarnym sporcie, bo tenis jest elitarnym sporcie w tym sensie, nie to, że nie można uprawiać, nie, wszędzie można uprawiać.
Po...
To nie czasy za komuny, że kortów nie ma w Polsce, na pewno są korty, w Ameryce Północnej, w każdym parku są korty, tam, tam są tartanowe, ale one są ogólnie dostępne za darmo, każdy może grać. Problem polega na tym, że ten sport, tenis jest elitarny, jeżeli chodzi o już konkurencję. No bo żeby konkurować z kimś, jeździć po turniejach, mieć trenera, to trzeba setki tysięcy dolarów, a często i miliony, żeby mieć opiekę medyczną, trenerską, logistyczną. Przecież to nie, ty nie możesz być w tenisie dziesięć razy mistrzem Polski, bo kogo to obchodzi. To musisz jeździć po całym świecie, a jazda po świecie no, po prostu kosztuje.
No to
I ta Iga Świątek, dla mnie najważniejsze, co ona zrobiła, przełamuje tą barierę niemożności. Polak nie może wygrać? Polka nie może wygrać? A dlaczego nie?
Polak potrafi, tak powiem. Był Robert Lewandowski z Pucharem Europy, nosił polską flagę. Janek Błachowicz, mega sensacja w U F C. Bartek Zmarzlik powtórzył Mistrzostwo Świata. Teraz,
To, to ja, ja ci przerwę na sekundę, bo powtórzę. Powtórzył, bo wygrać jednorazowo to jeszcze, ale on wyszedł, powtórzył i wszedł w tą plejadę tych, tych największych żużlowców świata, którzy powtarzali, bo no, no, żużel w Polsce jest najlepszy na świecie, każdy o tym dobrze wie. No, ale, ale to się nie przekładało na naszą dominację.
no tak, i teraz mówię Iga Świątek, czyli można, można.
Można.
Polak nie jest gorszy wcale, nie musi być.
Zapytam się tak intuicyjnie, bo sam sobie to pytanie zadałem wczoraj i tak się dziwiłem, bo to intuicyjnie w tym sensie, że nie, zadaję sobie pytanie, nawet nie myślisz o to, co od razu, konkretnie. Przez ostatnich tam dziesięć dwadzieścia lat, jakie najważniejsze były momenty w polskim sporcie? Takie ze dwa. Nie, nie tam dziesięć, tylko ze dwa. I łącznie dla mnie to, co się wydarzyło z Igą Świątek, to jest taki numer absolutnie pierwszy top trzy. A jeszcze jakieś takie dodaj parę, to według twoich tam, no tam dwadzieścia lat powiedzmy, nie tam, whatever.
W, w, w ostatnich ile lat?
No ile pamiętasz w ogóle? Teraz to ty młody człowiek jesteś, to
Robert Kubica, zwycięstwo w Kanadzie, na Montrealu, rok po fatalnym wypadku w tym samym miejscu.
w Montrealu. Tak. No bo ten, ten sport jest strasznie medialny, to cały świat to ogląda, to tam jak Polak chodzi i wygrywa Formułę jeden wyścig, no to nie, no nie ma zmiłu, nie?
Jedyny i nie wiadomo, kiedy się doczekamy kolejnego.
Przysiągłem. No i co?
Iga Świątek,
To to tego i jeszcze coś może? Takie
Euro dwa tysiące sześć.
dwa...
Znaczy Euro dwa dwa w Polsce, myśli mówisz?
dwa tysiące sześć, bo dla mojego pokolenia to zdecydowanie my czekaliśmy w końcu aż...
Dlaczego dwa tysiące sześć?
Sorry, nie dwa tysiące sześć, szesnaście, bo w końcu wyszliśmy z grupy, otarliśmy się o finał.
szesnaście, przepraszam.
I to, to się liczy, nie?
Znaczy to ja, ja rozumiem z tego względu, że zawsze uważałem, że przede wszystkim ja się bardzo cieszyłem, że następuje taki moment, że młodzi, tak jak ty i twojego pokolenia ludzie mają młodych chłopców, piłkarzy, nowych idoli, bo ile wiesz, ja mam swoich idoli tam powiedzmy z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, no ale wygląd, to nie jest za waszego życia, nie?
To się liczy.
To jest jakiś taśm starych, a wy ma, młodzi ludzie potrzebują nowych bohaterów, tych, których doświadczają na dzień dzisiejszy i, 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 to, i to, to jest nieprawdopodobna rzecz.
Nowych bohaterów własnych, tak.
Dla mnie to z kolei, ja już od razu tak powiem intuicyjnie, najważniejsze trzy momenty w ostatnich prawie dwudziestu latach to tak, dwa tysiące siedem przyznanie Polsce organizacji Euro dwa tysiące dwanaście z Ukrainą. To po prostu postawiło Polskę zupełnie na innym, na innym poziomie sportu w ogóle. Stadiony El Stadio de Gruz zostały zapomniane, my jesteśmy czołówką światową, jeżeli chodzi o obiekty sportowe w ogóle w, w Europie i na świecie. Na świecie mówię, jeżeli w Europie, to i na świecie.
Jeśli chodzi o ten aspekt, na pewno.
To nas no, w ogóle przestawiło mentalnie, bo to już pokazało, bo to było tak. Wszyscy mogą mieć organizować Mistrzostwa Świata, Olimpiady, a my nie? A dlaczego nie?
No tak.
I to, i żeby cokolwiek, ktokolwiek powiedział o Michale Listkiewiczu, że za jego czasów coś tam się działo, że on przegapił tam czarne owce, ale on załatwił, pomógł załatwić Euro dwa dwanaście i Janek Tomaszewski intuicyjnie od razu powiedział, że on będzie powinien mieć pomnik za ten, za ten fakt. Druga rzecz. dwa tysiące czternasty rok. Nie ma nas na Mistrzostwach Świata. Niemcy zdobywają Mistrzostwa Świata, przyjeżdżają do nas. I normalnie odbywało się to na zasadzie, że jeżeli wychodzimy z Niemcami na jakiś pojedynek, no to po prostu goście mają już wpisane w gaciach porażkę i, no i przegrywają jeszcze przed wyjściem, nie?
No tak. To porażka. Masz. Masz rację, to jest jednak chyba w, w top pięć, top trzy na pewno moment.
To dla mnie to jest absolutnie top trzy, bo on przełamuje, bo mnie chodzi o przełamanie bariery.
No.
To, co zrobiła Iga Świątek, przełamała barierę teraz, tak samo wtedy Sebastian Mila, bo to dziwne, bo to Milik wygrał. Jak się mówi, przez zwycięską bramkę strzelił Arkadiusz Milik, nie Sebastian Mila.
Arkadiusz Milik. No tak.
Ale oni nas tak ciśli, no że po prostu, jak pamiętasz, jak dziś, jak on strzelił tą bramkę, to skoczyliśmy do sufitu, a u nas sufit trzy i pół metra. <laughs> To tak do dzisiaj to pamiętam. Przełamał niemożność Polski pokonania Niemców. To nie chodzi o jakiegoś meczu piłkarskiego, w ogóle, w ogóle.
Tak, tak.
I dlatego ta euforia, to było widać, ta ekspresja tych zawodników, którzy skoczyli na nawałkę razem z tym Milą, tego się nie da kupić za żadne pieniądze.
Historyczny moment, co, co to może mówić.
I było widać na przykład od razu na następnym Euro, bo przecież w końcu żeśmy nie wylosowali Niemców w grupie, gramy dwa tysiące szesnasty, gramy z Niemcami, remisujemy, remisujemy zero zero, to żeśmy nie wygrali, to tylko wina Milika, że nie strzelił do pustej bramki praktycznie rzecz biorąc.
Bez strachu. Pas do Mania i tak dalej.
A to, że a propos, a propos rzecz biorąc, to jego pudła wykończą jego karierę, no to już jest jego problem. Co zrobić? No po prostu taki chłopak, że mógłby być na poziomie Lewandowskiego, ale nie jest, no bo wtedy, kiedy może, to po prostu ten zawodzi. No i to taka jest prawda, nie? Taki jest sport, jednemu mu dane jest, drugiemu to. Czyli reasumując, Euro, pokonanie Niemców i teraz pokonuje Kubica pokonał, nie, coś, dokonał czegoś w ogóle niemożliwego.
Kubica.
Polak w takim sporcie?
Taki sport, szczególnie, no, bo ja...
Formuła jeden? I teraz Iga Świątek wychodzi, pewna sobie dziewczyna, angielski perfekt, co tamto, dziewczyna klasy świat, światowa. Czy ona wygra następnych pięć sześć turniejów? Może. Najważniejsze, co ona zrobiła już. Bo bałem się takiej sytuacji, że na przykład ona przegra, bo coś tam nie wyjdzie i powiedzą, a młoda jest, jeszcze będzie, wszystko się uda, a ona nie.
A fajnie było, no nie wyszło. Tak, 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 tak.
Ja tu jestem dzisiaj, ja to dzisiaj wygrywam. Ja jestem najlepsza.
I to, wiesz, to mi się bardzo podoba takie podejście, bo nie tak, że obyliśmy w finale, było fajnie, ale nie udało się. Nie, Janek Błachowicz tak samo w U F C pokazał, był, nie był faworytem w tej walce, a mówił, ja tam nie, nie idę tam, tylko żeby przegrać, ten, dostać tą walkę i przegrać i, i zebrać za, e, wypłaty.
No nie, nie.
Poszedł po pas, poszedł za ciosem, wygrał. Iga Świątek to samo. Poszła do finału, nie popuściła. Bo to taka szansa może być raz w życiu, tak jak mówisz. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. To nie jest pisane, że ona jeszcze zagra kiedyś w, w, w jakimś Grand Slamie, chociaż życzymy tego z całego serca, ale nigdy nie wiadomo.
Nigdy nie.
Trzeba, trzeba wziąć szansę, jak jest.
Roz... Z uśmiechem na twarzy podchodzę do takiej dywagacji, kto będzie najlepszym sportowcem Polski, bośmy rozmawiali tak chwilowo na ten temat i taka fajny, fajny komentarz nawet Wojciecha Kowalczyka, no, że oczywiście Robert Lewandowski powinien być, no bo w końcu to nie chodzi o to, żeby mieć dwa tygodnie formę i wygrać jakieś tam zawody. No, no pan Kowal po prostu się ośmieszył, bo Iga, Iga Świątek, żeby wygrać Roland Garros, to nie polega na tym, że ona ma dwa tygodnie dobrą formę i wygrywa tam w Paryżu, <laughs> tylko po prostu to są lata, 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 lata pracy od dziecka, żeby do czegoś takiego dojść.
Kompromitacja to. No właśnie.
No. Ale ja rozumiem, że, no, no, że no, Kowal no, piłkarz, no i ma, ma chęci, żeby tam poprzeć piłkarza i tak. Ja bym byłem tak, żebyśmy my mieli co roku takie problemy.
No właśnie.
<laughs> No i tym optymistycznym akcentem zakończmy. Dziękujemy.
Do widzenia.
Bye.